Popatrzmy na wyścig czwarty. Jakie tutaj mamy życiówki? Na minutę 2 sekundy. No ale to 100 zmiennym. Wiadomo, zawodnicy młodzi, a tacy tutaj głównie pływają, więc oni się dynamicznie to się rozwijają. Przynajmniej chcieliby. Oliwier Piątek, Piętnastka Bydgoszcz. No może to do Bydgoszczy ten niebieski czepek powędruje. To będą mieć dwa, jak mają po jednym, no. Te szczepki się psują. Oliwier Piątek, Piętnastka Bydgoszcz, równe 28 sekund na torze 0. I ostatnie metry tego wyścigu na torze drugim. No to będzie blisko minuty, ale za daleko. Minuta 54 setne. Bartosz Grzegorzewski. Nie wierzę, żeby nikt nie był bliżej. Wyścig piąty.